Bombaj to stolica indyjskiego stanu Maharashtra. To największy indyjski port leżący u zachodniego wybrzeża Morza Arabskiego. Pomimo że nie jest stolicą Indii, rolę tę pełni Delhi, Bombaj jest indyjską stolicą banków, finansjery i biznesu. To największe, liczące dwadzieścia pięć milionów mieszkańców miasto Indii. Jedno z największych miast świata. Tych przedrostków naj Bombaj ma wiele. To miasto na maksa.
Bombaj, stolica stanu Maharashtra. Bombaj to jedna z największych aglomeracji na świecie. Szacowana ilość mieszkańców Bombaju to ponad dwadzieścia milionów, ale tak naprawdę to już jest ponad dwadzieścia pięć, ponieważ codziennie kilkaset osób przyjeżdża tutaj z dalekiej prowincji, ze wsi w poszukiwaniu lepszego życia i najczęściej trafiają albo w slumsach, jeżeli mają kogoś znajomego, gdzie mogą się u kogoś zatrzymać, a najczęściej niestety ci ludzie trafiają na ulicy. Bombaj jest indyjską stolicą przemysłu filmowego. Kinematografia indyjska, znana na całym świecie jako Bollywood, to potężny przemysł, który produkuje około tysiąca filmów rocznie.
W trzynastym wieku yy, mamy już pierwsze wzmianki o mieście, które powstało w tym miejscu. Mówię w tym miejscu, bo nie na tym półwyspie, yy, gdyż przedtem tutaj było siedem wysp. One sztucznie zostały połączone w osiemnastym wieku, natomiast te pierwsze wzmianki mówią o mieście na siedmiu wyspach. Od połowy czternastego wieku Bombaj podlegał muzułmanom z Gujaratu. Sto lat później przekazali oni swoją władzę Portugalczykom, którzy przybyli na te tereny.
Z kolei w tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku Portugalczycy przekazali e, to miasto jako część posagu Katarzyny Braganza e, jej późniejszemu mężowi e, Karolowi drugiemu. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku wyspy, bo były to jeszcze wyspy, e, objęła w dzierżawę Kompania Wschodnioindyjska, a wiadomo, jak do czegoś zabierała się Kompania Wschodnioindyjska, e, rzecz rozkwitała w jednej chwili. Koniec dziewiętnastego wieku i początek wieku dwudziestego to lata rozkwitu Bombaju. Głównie za sprawą budowy kanału Sueskiego i za sprawą rozbudowy kolei indyjskich, które połączyły Bombaj ze wszystkimi znaczącymi miastami w tym kraju. Na początku dwudziestego wieku Bombaj liczył już ponad milion mieszkańców. Dzisiaj ta ponad dwudziestomilionowa metropolia jest nie tylko jednym z największych miast świata, ale tak samo najgęściej zaludnionych. cztery i pół tysiąca mieszkańców na kilometr kwadratowy. Może teraz tutaj tego nie widać, bo mamy przestrzeń, ale to jest naprawdę potężny ścisk.
Suketu Mehta, jeden z indyjskich pisarzy, swoją sztandarową powieść zatytułował Maximum City Bombay. To jest naprawdę miasto na maksa. Idziemy zwiedzać tą potężną metropolię. Ten charakterystyczny budynek, który widać za nami, to hotel Taj Mahal.
Hotel Taj Mahal w Mumbaju, który prawdopodobnie jest najbardziej strzeżonym hotelem na świecie, bo w tych rejonach doszło parokrotnie do zamachów terrorystycznych, również w samym hotelu w roku dwa tysiące ósmym. Skąd to się bierze? Bierze się to stąd, że do Bombaju napływają setki tysięcy nowych mieszkańców, tak różnych kulturowo i religijnie, że niestety czasem kończy się to konfliktami właśnie na tle religijnym.
Bombaj jest kulturowym i religijnym tyglem. Mieszkają tu obok siebie, a raczej ze sobą, Hindusi, muzułmanie, chrześcijanie i buddyści, milionerzy i mieszkańcy slumsów.
To mało bezpieczna mieszanka wybuchowa.
Spod hotelu Taj Mahal wyruszył na razie skromny orszak weselny. Dzisiaj jest niedziela. E, wszelkie uroczystości odbywają się w sobotę, ale bardzo często podpisanie samego aktu i te główne uroczystości e, to właśnie niedziela. Pójdziemy, może nas puszczą?
Hinduskie wesele, znane na zachodzie z bollywoodzkich filmów oraz owianych niesławą aranżowanych związków, to zawsze huczne i kolorowe rodzinne święto. W Indiach koszty wesela ponosi strona panny młodej i często się zdarza, że zaciągnięte kredyty przez rodziców wybranki księcia na organizację wesela spłacane są przez dziesiątki następnych, już mniej kolorowych lat.
Jak przystało, pan młody na białym koniu, ale nie widać księżniczki. Pewnie czeka w kuluarach.
Południowa dzielnica Bombaju to Kolaba, mekka travelersów, podróżników z Europy. Kolaba oferuje wcale nie najtańsze jak na Indie noclegi. Bombaj jest najdroższym miastem Indii. Kolaba jest dzielnicą przepływu informacji. Tu, w popularnych kawiarniach, agenci filmowi wyszukują białasów, którzy mogliby zagrać rolę statystów w bollywoodzkich filmach.
Causeway w Bombaju jak zwykle zatłoczona, jak zwykle, mimo że to niedziela, jak zwykle pełno ludzi. Handel, handel, jeszcze raz handel. I jesteśmy właśnie koło kultowej knajpy Causeway, kultowej knajpy Bombaju, kultowej dla białasów przede wszystkim, e, czyli Leopold Cafe. Leopold Cafe powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli już ponad sto pięćdziesiąt lat temu.
Ponad sto pięćdziesiąt lat temu e, słynny lokal Leopold Cafe, który tak naprawdę był otwarty dla e, różnych e, ważnych osobistości e, z białą skórą. Nie tylko.
Nie tylko.
Było to miejsce spotkań towarzyskich. E, tu się spotykała przede wszystkim bohema. A dzisiaj zobaczmy, kto się dzisiaj tu spotyka.
To spotyka się być może również yy, bohema i być może yy, tak samo spotykają się bardzo ważne osoby yy, dla miasta Mumbai. Tylko nie, mo- nie możemy tego powiedzieć na sto procent, bo to było miejsce spotkań tak zwanych białasów, czyli, czyli yy, kolonizatorów, travelersów później.
Travelersów.
Yy, travelersów później. Yy, tu też podczas zamachów w Mumbaju Też yy, niestety zginęło parę osób w dwa tysiące ósmym roku.
W dwa tysiące ósmym roku. Tutaj seria, seria padła z karabinu maszynowego, były ślady kul.
Tak jest. W każdym, w każdym razie jest tu cały czas pełno, ale jest już tak strasznie drogo, że średnia klasa e, induska może sobie pozwolić na ten lokal, a białych twarzy widać coraz mniej, ponieważ ci, którzy tu przyjeżdżają tak budżetowo, nie są w stanie zapłacić e, trzystu rupii, czyli około piętnastu złotych za jedno piwo. Tak to się dzieje. Ale zajrzymy. Jest, okej. Bardzo piękny, yy, ciągle odmalowywany obrazek z Leopold sprzed wielu, wielu, wielu lat.
Leopold, plakat Abbey Road, Beatlesów, Lennon.
To jest boczne wejście do Leopold Cafe. Są dwa. Jedno jest od Causeway, od głównej ulicy, drugie od bocznej. Yy, każde tak samo ważne. To czasem nawet ważniejsze, bo po godzinie jedenastej yy, wieczorem nie ma życia nocnego yy, w tych okolicach. Powoli wszystko się zamyka, nie można się napić piwa, a jeżeli można, za, to za koszmarne ceny. A tutaj jak się wchodzi, o tu, o tu, o tu, o tu, i ta pani pokaże o tu, tu jest takie specjalne wejście w lewo i po schodkach w górę. Piwo jest tam o połowę droższe, jest klimatyzacja, ale działa. Także gdybyście byli w, w Mumbaju i chcieli jeszcze chwilkę posiedzieć po tym, jak wszystko jest zamknięte, to tam można. Mam rację?
W Bombaju na stu mężczyzn przypada zaledwie osiemdziesiąt kobiet. Taka proporcja wynika między innymi z tego, że przybywający do Bombaju za pracą to w większości mężczyźni, którzy swoje żony i dzieci pozostawili w rodzinnych wsiach. Przy dwudziestopięciomilionowej populacji ponad dwa miliony mężczyzn nie ma swojej drugiej połówki, a w czasie wolnym od pracy trzeba coś robić.
Oval Maidan w Mumbaju, miejsce, w którym gra się w krykieta przez cały tydzień. Widzimy tutaj kilkuset adeptów tej gry, a jest to gra absolutnie narodowa. W Indiach może nie być piłki nożnej, może nie być nawet hokeja na trawie, ale krykiet to jest sport narodowy numer jeden. Podczas bytności w Indiach na pewno traficie na jakieś rozgrywki krykietowe, a to młodzieżowe, a to najważniejszy Puchar Świata. Wszystko to transmituje na żywo telewizja indyjska. Wszystko to możemy oglądać. Czy rozumiemy ten sport, czy też go nie rozumiemy, bo zasady wcale nie są takie proste. Drużyn gra coraz więcej, bo gra w krykieta cała Azja, wszystkie kraje byłych kolonii brytyjskich i nie tylko, ale grają też kraje europejskie, jak Holandia czy Irlandia Północna.
Oglądajcie krykieta, po dwóch, trzech latach zrozumiecie zasady gry.
Krykiet to gra zespołowa pochodząca z Anglii. Była znana już w trzynastym wieku. W grze uczestniczą dwie jedenastoosobowe drużyny oraz dwóch sędziów. Na owalnym boisku o długości dwustu metrów zdobywa się punkty zwane runami, odbijając skórzaną piłkę specjalnym kijem. Uderzenie musi być takie, żeby gracz drużyny przeciwnej jej nie złapał.
Nasi indyjscy przyjaciele wyposażyli nas tutaj w odpowiedni e, sprzęt. E, no cóż, odbijałem kiedyś takim kijem, jak miałem dziewięć lat, ale to było dawno, dawno temu. Spróbujemy, spróbujemy. Proszę spojrzeć na reakcję. Już się śmieję. Jeszcze nie, nie spróbowałem odbić piłki, a już się śmieję. Like, odbiłem daleko, ale rzut nie był zbyt mocny. Myślę, że teraz się bardziej przyłoży. No i po testach zostałem przyjęty do teamu, Felek jako rezerwowy też. Także nasza przyszłość w krykiecie. Prawdziwy krykiecista, kiedy się zmęczy, niedobory płynów i e, mikroelementów w organizmie uzupełnia sokiem z trzciny cukrowej. Całe drużyny tu przychodzą.
Bombaj jest gospodarczą stolicą Indii. W szklanych wieżowcach mają swoje siedziby największe indyjskie firmy, których prezesi mieszkają w zamkniętych osiedlach strzeżonych przez prywatną armię uzbrojoną w karabiny maszynowe. Bombaj jest miastem kontrastów, zamieszkały przez dolarowych miliarderów i biedaków żyjących na ulicy.
Dharavi, jeden z największych slumsów Bombaju. Może nie największy, ale na pewno najbardziej znany ze wszystkich. Opisywany w literaturze, a znany przede wszystkim, tak mi się wydaje, z oscarowego Slumdog Milioner z ulicy. Nie jest wcale ogromny, bo ma niecałe dwa kilometry kwadratowe powierzchni. Natomiast mieszka na tym terenie mieszka milion ludzi. Milion ludzi, którzy żyją tutaj, pracują, mają własne szkoły, ulice, ponad sześćdziesiąt tysięcy bud, bo ciężko to nazwać budynkami, w gąszczu licznych, nienazwanych uliczek. To wszystko jest właśnie slums Dharavi.
Dla nas, Europejczyków, e, określenie slums i powiedzenie, że ktoś w slumsie mieszka, e, brzmi dość strasznie. Natomiast w Indiach nie do końca e, tak jest, ponieważ mieszkanie w slumsie to nie jest to, co może spotkać człowieka e, najgorszego w życiu. Ponieważ można mieszkać również na ulicy. Mieszkanie w slumsie, takim slumsie, który e, jest slumsem legalnym, e, dla wielu ludzi jest rzeczą normalną. Nawet jeżeli dorobią się większych pieniędzy na sw- swoją pracą czy jakimiś licznymi interesami, e, bardzo często nie zmieniają miejsca zamieszkania. Tu mieszkają ich wujowie, siostry, bracia, rodziny. E, mają na to zupełnie inne spojrzenie niż my. A czym zajmują się ludzie w slumsie Dharavi? Czymś zajmować się muszą, ponieważ wszelkie opłaty e, czynszu, e, opłaty za wodę, mimo że ta woda jest tylko przez godzinę dziennie, dotyczą ich tak samo jak i innych mieszkańców Bombaju. E, tutaj mamy przykład napędzania e, gospodarki przez slums, ponieważ większość e, wyrobów skórzanych, e, które pojawiają się w bombajskich sklepach, jest produkowana właśnie tutaj, w Dharavi. Wiele przekąsek, e, które pojawiają się potem w eleganckich bombajskich cukierniach, jest produkowanych również tutaj. Milion ludzi zamieszkujący tak mały obszar, e, to jest naprawdę ogromny kapitał. E, zajmują się również wytwarzaniem e, przeróżnych drobnych przedmiotów, sortowaniem plastiku, sortowaniem przedmiotów gumowych, kruszeniem różnych materiałów, a tak samo czyszczeniem puszek po farbach. Trzeba powiedzieć, że naprawdę zakres usług bardzo szeroki.
Bombajska ulica to kocioł, do którego wrzucono bogactwo i biedę, brud i wszystkie zapachy, hałas i gwar. Tu mieszają się wszystkie religie. Ozdobione kwiatami kapliczki z Matką Boską, a za rogiem świątynia hinduistyczna. Po ulicach gnają biznesmeni, nawołują pucybuty, niemal na każdym rogu stoją handlarze obwieszeni świecidełkami na sprzedaż. Wołają wróżki, bębnią uliczni handlarze instrumentów, a święte krowy mijają się z najnowszymi limuzynami. Od wczesnego rana ulica tętni życiem. Tu się śpi, myje, spożywa posiłki, handluje i odpoczywa. Korki nie mają końca. Rzeka taksówek, autobusów, riksz, rowerów, skuterów i ciężarówek nieustannie płynie we wszystkich kierunkach. Klaksony są tak głośne, że trzeba zatykać uszy, a miłe zapachy jedzenia i przypraw mieszają się ze smrodem kanałów ściekowych.
Mieszkańcy tego miasta nigdy nie doznają snu. Kiedy połowa z nich przedostanie się po pracy przez zatłoczone ulice do północnych mieszkalnych dzielnic, druga połowa rusza w kierunku centrum parną nocą, aby dotrzeć w samą porę do odległych miejsc pracy. Odnosi się wrażenie, że ten kocioł za chwilę wybuchnie, jednak jakaś niewidzialna siła czuwa nad tym, aby do tego nie dopuścić.
Jesteśmy na Tulloch Road. To jest równoległa uliczka do słynnej Causeway, czyli głównej ulicy Kolaby, tej najbardziej znanej wśród backpackersów ulicy w Bombaju. Mimo że niedługiej, ale najbardziej znanej, bo tam jest najwięcej hoteli, najwięcej e, miejsc, gdzie e, tacy podróżnicy jak my może, mogą się zatrzymać. E, na tej uliczce e, możemy zjeść, możemy się napić, bo alkohol nie jest wcale tak bardzo dostępny w Mumbaju jak na Goa. Wieczorami podjeżdżają tutaj samochody, często bardzo eleganckie, a parę przydrożnych budek rozstawionych tutaj serwuje naprawdę dobre jedzenie. Ludzie jedzą je albo na miejscu, albo właśnie podjeżdżają i zabierają je do domu, co świadczy o tym, że na pewno jest dobre. Mówiłem też o napiciu się czegoś. Nie myślałem o sokach owocowych, myślałem o barach, bo takowe tutaj są. Są troszeczkę tańsze niż bary na Causeway, jak Leopold Cafe czy inne. Te są bardziej dla Hindusów, ale oczywiście tak samo e, ludzie z Europy też tu wpadają. No i są miejsca, gdzie sprzedaje się alkohol. A to jest dość wstydliwa rzecz w Indiach, bo Hindusi wstydzą się tego, że alkohol piją. Dlatego bardzo dużo alkoholu produkuje się tu w piersiówkach, które szybko się chowa, jak sama nazwa wskazuje, na pierś i szybko się z nimi ucieka. Nie wiadomo do końca dlaczego. W normalnym sklepie alkoholu się nie kupi. Są specjalne sklepy y, przez rząd y, kontrolowane, tak zwane wine shopy, ale mało kto w nich kupuje wino. Chodźmy, pokażę wam jeden w takim bardzo głębokim podwórku. Nie jest prosto dotrzeć do Gokul Wine Shop, bo mieści się on w bardzo głębokim podwórku. Kiedy jest tu ciemno, e, śmigają dość duże szczury. Ale jest jeszcze jasno, więc nie boimy się. May I buy cheapest whiskey?
Cheapest whiskey, yeah,
Cheapest whiskey, the big one. No, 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 no bigger, like uh, zero seven, yeah, zero seven.
Yes.
Uh, today, it's three hundred forty, three forty, ah, this one, yeah, it's my favorite.
Thank you so much. See you. No i w sposób bardzo tajemniczy, w ciemnej torbie oddala się butelka naszej whisky.
Spacerując ulicami Bombaju, na każdym kroku można znaleźć coś do zjedzenia. Uliczne stragany oferują dania na ciepło, przekąski, coś słodkiego, lody, napoje i całe mnóstwo innych smakołyków. Turyści z zachodu obawiają się ulicznego jedzenia, które jest przyrządzane na miejscu. Sprzedawca często jedną ręką miesza jedzenie, drugą odgania krowy i muchy. Takie jest uliczne jedzenie w Indiach, ale jakże smaczne.
Tutaj mamy królestwo kurczaków wszelkiej maści w różnych przyprawach, tanduri, w ziołach, w przyprawach, w masali. Nasz operator, smakosz kurczaków, za chwileczkę wybierze sobie coś, zaspokoić swój apetyt, na pewno jest czego wybrać.
Na pewno, ale nie tylko kurczaki, bo tu mamy baraninę. Tak, tu, o, tak jak pan mówi, to jest baranina.
Wielu turystów ulega zatruciom pokarmowym i skarży się na sensacje żołądkowe. Należy przestrzegać kilku podstawowych zasad korzystania z ulicznego jedzenia. Przede wszystkim nie wolno pić wody innej niż oryginalnie zakapslowana, nie jeść sałatek i owoców, których nie można obrać ze skóry. Jedzenie pozbawione wszelkich mikrobów to te, które poddano obróbce termicznej, z gorącego tłuszczu lub z grilla. Trzeba uważać, żeby sprzedawca w dobrej wierze nie wytarł naszego talerza brudną ścierką.
To jak, jak z tym kurczakiem dla naszego operatora?
Operatora.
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 Tora, tora, operatora.
No chyba już dochodzi. Dobrze, okej, tak. I to jest, i to jest dla naszego operatora doczekane dwa kurczaki z sałatką, z cebulką i z przyprawami. Smacznego.
Kolaba w Bombaju to od wielu lat dzielnica turystyczna. Tutaj możliwość zatrucia po zjedzeniu posiłku na ulicy jest niewielka. Sprzedawcy znają zachodnie standardy i wymagania. Jednak trzeba uważać na to, co i gdzie się je w trakcie podróży w głąb Indii.
Nasz przyjaciel nazywa się Kisna. I Kisna jest mistrzem Romali. Jest master of Romali. Master of Romali. Put here, second side, yes? A, zrzuca. Tu?
Rzuca tu i wałkuje następny. I teraz robi e, te placki na zapas. Robi je na zapas dlatego, że za chwileczkę przyjedzie tu bardzo, bardzo dużo ludzi. E, no i te placki będą bardzo, bardzo potrzebne. Później, nawet jeżeli taki placek wystygnie, nawet jeżeli taki placek wystygnie, e, można go na momencik złożyć na pół i podgrzać właśnie na tym odwróconym woku, bo to jest odwrócony wok podgrzewany gazem, płomieniem od spodu, co chyba tu znakomicie e, widać. E, Także żaden z tych placków się nie zmarnuje. I proszę spojrzeć, regularność jest tutaj wielką cnotą. Placek z jednej strony, dziesięć dwanaście sekund. W tym czasie wałkowany jest następny. Proszę spojrzeć. Popalone końcówki nerwowe, także absolutnie kisnę, nic nie boli. Zrzuca to tutaj, ten ciachnie do góry, pach. I następny. I tak bez końca. Naprawdę mistrz placków, master of the masters.
Bombaj, jedna z największych aglomeracji świata, przypomina mrowisko, w które ktoś wsadził kij. Od wschodu słońca do późnego wieczoru na ulicach tego megapolis panuje godzina szczytu, podczas której miasto kona w konwulsjach, aby nocą wrócić do nieco spokojniejszego życia.